Cześć, witam Was moi drodzy w ten przepiękny, słoneczny poranek. Chociaż pogodę zupełnie inną zapowiadali, opad śniegu, trzy cztery stopnie, a tu słoneczko z rana, dwa stopnie, przepiękna pogoda. No i zobaczymy, jak to mi dzisiaj wyjdzie, czy uda się coś złowić. Lodu już na rzece nie ma. Pogoda naprawdę fajna na razie. No i dzisiaj postanowiłem na starcie tu spróbować na głębszej wodzie porzucać. Może jakieś tutaj trafię fajne klenie, może okonie, ciężko powiedzieć. Dwie wędeczki, ultralajcik na tantę, na woblerka, ta druga wędka taki mały woblerek pięciocentymetrowy. Zobaczcie, jak przepięknie, słoneczko za mną wyszło, grzeje. No nie spodziewałem się aż takiej pogody, że będzie, że się aż tak ciepło zrobi z rana. Ubrałem się. <laughs> No ale zobaczymy. Popróbuję na starcie tutaj. Zobaczymy, czy się coś wydarzy, czy uda się coś złowić. Jak się nie będzie nic działo, jeszcze tam do góry sobie podjadę i tam chyba już spędzę czas do samego wieczora i tam będę obławiał. Ale na razie tutaj spróbuję. Trzymajcie za mnie kciuki. Rozkładam wędki. Tak jak mówiłem, tutaj mam ultralajcik, tanta nieduża, bardzo delikatnie, przypon zero szesnaście z fluorokarbonu, plecionka zero zero sześć, wędka od jeden do siedem grama. Kolowrotek dwa tysiące S, Daiwa, exceler. No i na takim zestawie będę próbował coś złowić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No na razie nawet spławów nie widać. Nic się nie dzieje. Łatwo nie będzie. Porzucam tutaj troszkę i pójdę dalej. Dobra, i drugą wędeczkę też już rozłożymy. Się to nie plątało wszystko. Ciekawe w ogóle, jak dzisiaj wyjdzie wędkowanie. Nad rzeką to nigdy nie wiadomo, co się trafi, jak wyjdzie. <laughs> W ogóle różnie to bywa. Najpierw może woblerkiem obłowię. Porzucam tam w dół. A dzisiaj woda trochę płynie. Ostatnio to ona nie płynęła chyba aż tak mocno. Dzisiaj troszkę płynie.
Taka lekka falka. No, trzeba tutaj też poobławiać, bo nigdy nie wiadomo. Na razie nic nie wychodzi. Myślę, że jednak tanta dzisiaj znowu zrobi robotę, jakieś gumki po dnie. Jeszcze w nocy nie jest za ciepło, żeby ta ry- ryba chciała w toni atakować. Ale zawsze warto spróbować. Kurczę, takie skarpy. Jakie dziwne to się porobiło. Mocno woda spadła, to idzie nawet na dół zejść. Mniej więcej wiem, gdzie tu rybka ostatnio chodziła, ale dzisiaj ani spławu, ani spławu. Jest ryba. Jest. Ale to mały okoń. I to nieduży. Ale branie było. Branie było, nieduży okoń. I to taki maleńki. Masakra. Masakra, nieduży. Ale wziął. Może coś tutaj dzisiaj złowię. O, o, jest branie. Ale to nieduża ryba znowu. Znowu okoń. Ale biorą. Jest nieduży, ale zabawa. Zawsze jakiś to start. <laughs> Ale tam z daleka. One tutaj nie stoją z tej strony za blisko. Będzie trzeba przejść na drugą stronę, coś mi się wydaje. Tam popróbować. O, zobaczcie, gumę zżarło. Gumę mi zżarło. O, o, już się już tak zaczyna. Jak ja już muszę plecak ściągać. No, no, no. Ciekawe. Tam, tamtkę zżarło. Odgryzło. Zobaczcie. Coś się tu dzieje. Aj, coś się tu dzieje. Przygotowany jestem. Dobra, tą zepsutą tu damy.
Nie ma tu wędkarzy o dziwo dzisiaj. Jestem sam. Bardzo ciekawe. Ale to dobrze, to dobrze. To dobrze. O, o. Następny okoń. Na razie nieduże, no ale trzeba obłowić dziurkę, jak tam rybka chodzi. Ewidentnie się tam coś ustawiło. O, lepszy okoń. Ten, zobaczcie, już fajny. Jak na tą wodę. Taki sobie. Ach, trochę niefortunnie mi wpadł. Ale tutaj wysoko. Źle się te ryby wypuszcza. No i co? I większy też się trafił trochę. Takie brały jak ten, to zabawa już by była piękna. Ciekawe, czy jakiś kleń tutaj uderzy na tej wodzie. Ten chyba okoń. Same okonie jak na razie i to nieduże. No ale biorą. Same okonie. Coś mi się tam ta tamta już zepsuła trochę. Same okonie jak na razie. Same małe. Teraz dałem z ogonkiem taką małą gumkę, czeburaszkę i powiem wam co, rzut branie, ale nie są duże, ale brań pełno. Zaraz będziemy próbować, może się coś trafi większego między nimi. Może dzisiaj właśnie trzeba na jakieś większe gumki i po dnie bardziej. Na razie same okonie i nic poza tym. Będę bardziej agresywnie prowadził. O, już było uderzenie, ale to mała ryba. Nawet nie tnę, bo to bez sensu. Może coś przywali. O, i jest. I jest okoń. Pod brzegiem będziemy rzucać, bo są lepsze. Środka nie bardzo, tam spróbuję na lewo porzucać. Zabawa jest. A przydałyby się jakieś większe ryby. Ale zabawa fajna. Zabawa naprawdę fajna.
Ostatnio tutaj te rybki nie brały, a dzisiaj zobaczcie. Okoń dzisiaj na braniu dobrym jest. Można to wykorzystać. O, jakie ładne podciągnięcie. Ewidentnie wolą, jak bardziej po dnie to idzie. Ale same małe. Malaszek. Znowu taki mały. O, a czeburaszka. Zestaw gumek na dzisiaj. Zobaczcie, wszystko na delikatnie. O. Łowiłem pierw na koralik, obcięło tamte. Teraz sobie dałem czeburaszkę wolframową i łowię na to. Jeszcze sobie podostrzę haczyk. Gdzieś tutaj mam na dole. Bo się trochę stępił, jakiś musiałem kamień trafić. I się stępiło. Trzeba poprawić haczyk. O, trochę lepszy. <laughs> Zabawa na czeburaszkę. Opa. Trochę lepszy. Ale widzicie? Pogoda się zmieniła, chmurki. Zaraz te brania lepsze. A nie słoneczko. I trochę lepszy. <laughs> Mały. Jest następny. Widzicie, okonie biorą, tylko nieduże. Ale biorą. Gdzieś te większe też muszą być. O, coś lepszego chyba. Trochę lepszy. Takie największe. <laughs> Takie największe. Masakra. Biorą, ale nie duże. Trzeba. Też mały.
Ryby są, ale nieduże te okonie. Zobaczcie, ile tego okonia tutaj jest. Co rzut branie praktycznie. Się dobrze rzuci przy tym krzaku, to zaraz jest branie. Takie największe tutaj. Takie największe. Trochę większy. <laughs> No i takie, tak mówiłem, to są chyba największe tutaj. Okonie. Fajnie, że biorą, ale drobny tu naprawdę sporo. Jeszcze deszcz teraz się puścił. Kiepska pogoda coś dzisiaj się zrobiła nagle. Śnieg z deszczem ma być. No może, może prawie taka pogoda. Trzeba na klenie uderzyć w taką pogodę. Następny, o ten chyba lepszy. No to samo. Ich naprawdę tutaj sporo tych okoni. Ale nic większego. Tu naprawdę sporo jest. O! O, ten lepszy. A, wydawało się. <laughs> No troszeczkę. O, taki. <laughs> Ale zabawa jest. Okonie dziś współpracują, jednak gdzie te większe. Zobaczcie, jak pogoda się zepsuła. Deszcz ze śniegiem. Chyba z dwa trzy stopnie. Zmieniam miejscówkę. Tutaj same drobne okonie, nic większego. Spróbuję właśnie teraz wyżej. Może tam, gdzie ostatnio coś uda się złowić. Ta woda dziś jest lekko trącona, więc może tam będzie jakaś szansa. To się okaże. Zobaczymy. No zobaczcie, jaka pogoda. Jak pięknie sypie. Teraz już śnieg. Śnieg zaraz chyba poleci. Mam klenia. Ale przywalił nieduży, ale jest. Jest jakiś kaban, ale zobaczcie, kleń złowiony. <laughs> Może tu coś odpalą te ryby. Zobaczymy.
No i udało się złowić niedużego, zaraz wam pokażę. Ale pierwszy klenik wyjechał. Nie jest jakiś wielki, ale zobaczcie na tamte. Fajnie wziął. No nic, łowię dalej. Może jeszcze coś się tu trafi. I taki kleń. Super. Wypinamy rybkę i wypuszczamy. Zobaczcie, jak delikatnie wziął. I jest rybeczka. Tak mówiłem. Tutaj jest większa szansa na tego klenia niż tam na dole. Łowimy dalej. Jest. Mały klenik. Jeszcze tak delikatnie wziął. Nie wiem. No ale branie było. Może tu, tu będzie dobre miejsce. Póki ta woda jest trącona, te ryby nie, mnie nie widzą, bo to jest płytko gdzieś do metra, półtorej maksymalnie. Póki jest trącona, to one mnie nie widzą. To szansa coś złowić. Fajnie uderzyło. I jest okoń. Zobaczcie, jaki fajny. No ten to już większy niż tam, co łowiłem. Może nie jest jakiś kaban, ale zobaczcie. O. I taki okoń. <laughs> No proszę, rybka żeruje. Woda trącona. Słońca nie ma. I pyknął. Pyknął sobie. No, kółka się robią. Ale brań zero. Może być drobnica. Zobaczcie, jak tu poszła ryba. Od brzegu już mnie zauważyły. Poszły do środka ryby. Fala tylko poszła. Wróciłem jednak z powrotem, bo tam u góry ta woda jakaś brudna płynie, nie wiem dlaczego. Pewnie znowu gdzieś tam kopią. A tu zobaczcie, tutaj ta woda jest spoko. <laughs> Niby odcinek paru kilometrów, a tutaj fajna woda. No, złowiłem tam dwie ryby, klenia, okonia, jakieś brania udało się zrobić, ale bez sensu. Stwierdziłem, że jednak wrócę i teraz tu pod wieczór będę łowił. Może okonie odpalam, ale może jakiś większy kleń wpadnie tu z tego głęboczka. Zobaczymy.
Mamy agrafkę. Dużo czasu nie zostało. Mam nadzieję, że może coś tu uderzy, ale widzę, że się ryba nawet nie spławia tutaj. Zobaczymy, czy te okonie będą chciały tu jeszcze reagować. Tam nawet była u góry szansa coś złowić, tylko jakby ta woda taka nie była. To fajne rybki pływały. Ale niestety. Dobra. No, jeszcze trochę czasu jest, coś tu jeszcze połowię. Wędka gotowa. Miejsce tu nawet spoko. Idzie nisko sobie zejść. Ale drobnicy nie widać. Nie widać tej drobnicy, coś tu. Może być kiepsko. Ciekawe, czy jeszcze te okonie tu reagują. Teraz złowiłem trochę większego. Taki, zobaczcie. Łatwo nie ma. Tak biorą delikatnie te ryby. Jak widzicie, same takie biorą. Masakra. Nic większego. Nic nie idzie trafić większego. Jeszcze ten wiatr mi trochę tu zawiewa. Nic większego nie mogę dziś trafić. Dorwałem jakąś rybę. Szczupaczek. Zaraz obetnie. A może się go da wyciągnąć.
O i obciął. <laughs> Obciął skubaniec. Wiedziałem, przekręcił się. No niestety cieniutka żyłeczka i obcinka, widzicie? Trudno. No, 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 no. Gdzieś tu pod brzegiem przywalił. No nic, trzeba coś jeszcze związać. Ale się woda zbrudziła nagle. Masakra. Nie wiem, czy jeszcze jakieś brania będą. Chyba ta e, brudna woda już tutaj też przypłynęła z góry. Już widzę, że nagle kolor taki dziwny. No już te ryby nie będą chciały tak żerować. Mogę się założyć. No to moi drodzy, kończę dzisiaj już te wędkowanie. Wystarczy tego chodzenia. Nachodziłem się dzisiaj sporo, kilometrów narobiłem, dużo to nie dało. Okonie trochę z rana brały, nieduże, jakaś zabawa była. Potem pojechałem tam do góry, jednego klenia, większego okonia, ale ta woda była mętna, więc zdecydowałem się znowu wrócić. Ale tutaj to samo, same małe okonie. Więc kończę dzisiaj, żegnam się z wami i do następnego spotkania nad wodą. Oby było lepiej, trzymajcie się, cześć.